Witamy bardzo serdecznie. Po długiej przerwie mamy połączenie i zaplanowaną rozmowę z Maciejem Lisowskim, dyrektorem Fundacji Lex Nostra. Cały czas trwa, cały czas działa. Sporo rzeczy ciekawych się zdarzyło w ostatnich miesiącach na tej niwie publicznej, szczególnie to zawsze interesuje. Witamy Cię serdecznie, Maćku.
Witam serdecznie Ciebie, Janusz, witam serdecznie naszych słuchaczy.
Tematów jest dużo, musimy wybrać niektóre z nich, ale kiedy mówimy o obecnym referendum, które dotyczy między innymi jednomandatowych okręgów wyborczych, są jeszcze dwa inne pytania, przewidziane na szóstego września, to już jest sprawa ważna. A do tego jeszcze wiem, że uczestniczyliście w takiej kontroli, w tym wspomagaliście ruch kontroli wyborów, to jeszcze wybory prezydenckie, więc trochę się działo. Opowiedz nam, jak to wyglądało z waszej perspektywy. Zacznijmy oczywiście od tej kwestii um, przeszłości, czyli wybory prezydenckie, tak.
Wyborów. Tak. Na samym początku jeszcze raz podkreślę to, co podkreślam od prawie siedmiu lat naszej działalności, że fundacja jest zupełnie apolityczna. Oczywiście są osoby, fundacja to są osoby, te osoby mają jakieś prywatne przekonania polityczne, ja też mam prywatne przekonania polityczne, natomiast zawsze dbałem o to i dalej będę dbał, żeby fundacja jako organizacja społeczna nie była, nie dała się zaszufladkować, nie była zaszufladkowana w jakiejkolwiek opcji politycznej, ponieważ ma służyć przede wszystkim obywatelowi, a nie określonym interesom, czy też politycznym, czy też jakimkolwiek innym. Dlatego też wielokrotnie, szczególnie przed tymi ostatnimi wyborami prezydenckimi, trafiały do mnie jakieś dziwne osoby, które chciały przynosić, czy chciały dostarczać dziwne materiały na mm, kandydatów startujących. Ja oczywiście nie wchodziłem w żadne tego typu układy, ponieważ, tak jak wspomniałem, nie chcemy opowiadać się za którąkolwiek partią, nie chcemy tak samo brać udziału jako fundacja, czy być rozgrywana, bo trudno tutaj mówić o, używać stwierdzenia brać udział, raczej, być, raczej właściwe byłoby być rozgrywanym. Nie chcemy być rozgrywany przez jakiekolwiek służby, czy też inne, inne, prawda,
Jakieś środowiska też polityczne, ale tutaj ten ruch kontroli wyborów został stworzony, tak.
środowiska. Tak, to jest zupełnie, zupełnie oddolne. Właśnie, przepraszam za, ten, za tą wycieczkę ku apolityczności.
Mhm.
Już mówię, już mówię, jak to wyglądało. Mianowicie zaangażowaliśmy się w tym roku rzeczywiście jako fundacja w życie społeczne, no po części też w życie polityczne, ale na zasadzie zupełnie obywatelskiej. Bardzo nam zależy, zresztą nie ukrywam, nie ukrywałem tego przez lata, że bardzo nam zależy na tym, żeby te zmiany, które są nam po prostu niezbędne, nam wszystkim są niezbędne, żeby te zmiany zaistniały, żeby te zmiany miały miejsce. Musi się zmienić nie tylko wymiar sprawiedliwości, musi się zmienić cały system. I rzeczywiście tutaj jako obywatele, jako organizacja obywatelska wspierająca innych obywateli, jak najbardziej będziemy popierać, będziemy do tego dążyć. I doszły do nas bardzo niepokojące słuchy po pierwszej mm, turze wyborów prezydenckich, że miały miejsce bardzo przykre dla osób zaangażowanych w ruch kontroli wyborów incydenty, incydenty, które, nie, które, które zakłócały normalne funkcjonowanie tych osób. Jeden z przykładów, pan, który był pełnomocnikiem na województwo, które z województw, został przeddzień, przeddzień pierwszej tury wyborów zatrzymany przez Straż Graniczną. E, oczywiście na terenie Polski, na terenie województwa, zatrzymany przez Straż, Straż Graniczną. Okazało się, że ponoć jakiś tam ma wyrok za opryskanie błotem muru sąsiada, gdzie go tam skazano na jakąś tam kilkaset złotych grzywny. O tym wyroku on w ogóle nawet nie wiedział. W każdym razie efekt był taki, że czterdzieści osiem godzin spędził w izbie zatrzymań. No oczywiście co, co uniemożliwiło mu uczestniczenie czynne w tej i w wyborach oraz jako obserwator, prawda, czy jako koordynator zespołu obserwatorów. I tego typu niestety incydenty miały miejsce podczas pierwszej tury i zgłosili się do mnie właśnie koordynatorzy tego ruchu kontroli wyborów i właściwie te osoby, które ten ruch utworzyły, czyli przede wszystkim pan Marcin Dybowski, który właściwie był, z tego co wiem, jednym z pomysłodawców tego i koordynatorem na Polskę, żebyśmy wspólnie zadziałali. No i rzeczywiście zadziałaliśmy, zadziałaliśmy głównie prewencyjnie, bo poinformowaliśmy rzeczników prasowych wszystkich sądów w Polsce mm, okręgowych, bo rzecznik prasowy się zaczyna na poziomie sądu okręgowego, oraz rzeczników prasowych innych służb, instytucji, że jeżeli jakiekolwiek incydenty zdarzą się w sensie e, zatrzymania chociażby, czy w sensie próby tymczasowego aresztu, czy jakiekolwiek inne incydenty z udziałem tychże właśnie członków ruchu kontroli wyborów, czyli tych osób, które społecznie obserwowały prawidłowość przebiegu tychże wyborów, żebyśmy natychmiast byli informowani. Fundacja oczywiście ustanowi pełnomocników procesowych w postaci adwokatów i żebyśmy byli natychmiast o tym informowani i dzięki Bogu podczas drugiej tury wyborów z tego żaden, żaden sygnał do nas nie dotarł, nic się takiego nie zdarzyło w sensie szykanowania. Tak więc jakoś, jakoś to tak fajnie, fajnie wyszło. Cieszę się, że mogliśmy w tym wziąć udział.
Było tam w miarę spokojnie.
Pewnie, pewnie.
Maćku, Maćku, mam takie pytanie właśnie jeszcze, czy w ogóle, wiesz, ktoś intencjonalnie rzeczywiście miałby utrudniać życie jakimś wybranym osobom z tego właśnie komitetu, czy tego ruchu, prawda, kontroli wyborów? Czy to
Halo, halo, Janusz, przepraszam, tylko zupełnie cię nie słyszę.
czy rzeczywiście, zadaję pytanie, czy rzeczywiście ktoś intencjonalnie próbował wpływać na, na ludzi związanych z tym ruchem kontroli wyborów?
O właśnie.
Bo przecież no, koniec końców nie zanotowaliśmy jakichś istotnych naruszeń prawa wyborczego w czasie tej kampanii prezydenckiej. No co więcej, wygrał kandydat opozycji wewnątrzsystemowej, co się wydaje jakby no, trzęsieniem ziemi dla tego tak zwanego establishmentu, który rządzi Polską od siedmiu lat.
Tak, zdecydowanie.
Jakoś, jakoś musieli odpuścić, jakoś musieli się z tym po prostu pogodzić. To, to bali się pójść dalej według ciebie niż takie incydenty?
Ale to, to znaczy, ja myślę, że to jest właśnie pytanie bardziej do przedstawicieli ruchu kontroli wyborów.
Mhm.
Natomiast, natomiast moim zdaniem tak, to, że powstał chociażby powstała taka świetna inicjatywa oddolna w postaci właśnie ruchu kontroli wyborów, to, że media, media oczywiście nie tyle może antysystemowe, tylko opozycji systemowej, tak jak to ładnie ująłeś, większą, bardziej odważnie pisało o pewnych rzeczach, większą jakby, może inaczej, te wybory prezydenckie w porównaniu do chociażby wyborów samorządowych, które pamiętamy w, jakim, w jakiej atmosferze przebiegły i co się później działo po tych wyborach samorządowych, że te wybory prezydenckie czuć było, przynajmniej z mojej perspektywy, na każdym kroku, że są rzeczywiście monitorowane przez społeczeństwo, monitorowane przez obywateli, prawidłowość oczywiście przebiegu. I rzeczywiście się nie zdarzały takie cuda nad urną, jak które się zdarzały w wyborach, w wyborach samorządowych ostatnich. To była diametralna zmiana zupełnie, zupełnie przebiegu. Oczywiście w pierwszej turze zdarzały się incydenty, te, o których wspomniałem. Można to traktować jako przypadek, natomiast no, nie wierzę w tego typu przypadki, że przeddzień wyborów akurat Straż Graniczna zatrzymuje na w wyniku kontroli na ulicy, prawda, koordynatora i ten ląduje na czterdzieści osiem godzin w areszcie. No, niektórzy powiedzą, że to jest przypadek, dla mnie to jest za bardzo, za bardzo, za bardzo wyraziste. Natomiast yy, na szczęście tych incydentów było bardzo mało i może rzeczywiście, tak jak, tak jak mówisz, Janusz, po prostu ten system, czy ludzie systemu z jednej strony nie chcieli pójść za ostro, a z drugiej strony może nie czuli takiej potrzeby, bo byli cały czas do końca pewni no jakby wygranej człowieka tego systemu, no bo przecież to się ważyły do końca jakby e, wyniki i to praktycznie bardzo niewielką ilością głosów wygrał, wygrał, wygrał obecny prezydent Duda i może, rzeczy, może rzeczywiście ten system, czy ludzie tego systemu nie czuli takiej potrzeby, żeby pójść na całość.
Tak. Tak. I to jest zresztą zawsze nasza szansa. Natomiast już to już było, prawda? Mają już jakąś wiedzę, tu mamy, podsumowałeś też ze swojej strony. Teraz jest kolejne wydarzenie, więcej wydarzenia, bo najpierw referendum to szóstego września, potem wybory parlamentarne, już nie mówię o tym drugim referendum, zamieszanie się zrobiło. Jest wasza aktywność jako fundacji tutaj związana z powołaniem zespołu do spraw reformy ustrojowej w parlamencie. To, to, to taki zabieg, można powiedzieć, bo tak, z tego co wiemy już, to, to nie jest duży zespół, składa się głównie z posłów niezależnych, jest ich kilku, tak, ale jaki jest w ogóle cel tego, tego waszego działania, jak to się toczy?
To znaczy, tak, rzeczywiście, to są, zespół jest stworzony przez posłów niezrzeszonych, czyli nieprzynależnych do żadnej partii politycznej. Zespół parlamentarny ma możliwość pewnych działań prawnych, których nie mają zwykli obywatele, czy nie mamy my jako fundacja na przykład. Stąd też powiedzenie, że jesteśmy jako fundacja ojcem, ojcem chrzestnym tego zespołu, to jest bardzo, o wiele, wiele na wyrost. Natomiast miałem przyjemność czynnie uczestniczyć w tworzeniu się, powstawaniu tego zespołu i w dalszych pracach miałem przyjemność brać, zabrać głos podczas konferencji prasowych, które miały miejsce w Sejmie tego zespołu, podczas wszystkich konferencji prasowych. Natomiast zespół bardzo zwrócił uwagę na bardzo istotne rzeczy. Przede wszystkim zespół powstał po to, żeby wzmacniać prawo obywateli do wyrażania własnych opinii, chociażby poprzez referendum. Pełna nazwa tego zespołu, który zresztą widnieje na stronach Sejmu, to jest Zespół do Spraw Referendum Ustrojowego, czyli mówimy tutaj o zmianie ustroju. Oczywiście my nie mówimy, że głosujcie w ten sposób. Ja osobiście oczywiście namawiam do głosowania, szczególnie w punkcie trzecim za tak, co jest zupełnie oczywiste. My nie narzucamy nikomu swojej woli, my tylko chcemy jak najbardziej y, sprawić, żeby dostęp do referendum był jak najbardziej y, ułatwiony dla obywatela i żeby to referendum przebiegało w sposób prawidłowy, żeby nie było, nie było incydentów. To też między innymi tutaj koledzy posłowie taki zespół powołali. Wnosiliśmy na przykład do prezydenta, jeszcze nie, nie otrzymaliśmy odpowiedzi, dlatego że wnosiliśmy dziesiątego sierpnia do pana prezydenta Andrzeja Dudy o to, żeby chociażby referendum, referendum mogło trwać dwa dni. Praktycznie niewielkie, niewiele większe są to koszty, a umożliwi to łatwiejszy dostęp chociażby obywatelom do lokali wyborczych. Z kolei my jako fundacja już powołamy na pewno specjalną stronę internetową infolinię, gdzie będzie można zgłaszać wszelkie nieprawidłowości już w trakcie samego referendum i przyjmując tego typu zgłoszenie, będziemy od razu zamieszczać to na stronie internetowej, tak żebyśmy mogli poprzez chociażby ten rodzaj komunikacji ze społeczeństwem pokazywać, czy mniej więcej to referendum przebiega równie spokojnie jak wybory prezydenckie, czy też zdarzają się różne dziwne rzeczy, różne dziwne incydenty i zapewne ten sam system powtórzymy przy okazji wyborów parlamentarnych, bo jeżeli, tak jak, tak jak mówiliśmy przed chwilką, jeżeli mam takie wrażenie, że osoby związane z systemem jakby sobie odpuściły troszkę, zlekceważyły wybory prezydenckie, to z całą pewnością nie popełnią tego dla nich, bo oczywiście dla nich błędu w, podczas wyborów parlamentarnych. Myślę, że będzie rzeczywiście ostra i brudna i nieczysta walka przed przyszłymi wyborami.
Maćku, tak, mam takie pytanie, tu już Jako tak, jak każdy obserwator życia publicznego w Polsce, a tutaj mając jednak taki fokus na, na to referendum poprzez udział, współpracę z tym zespołem właśnie parlamentarnym, czy uważasz, że na dzień dzisiejszy, znaczy instytucje państwa w sensie prawnym, prawno-konstytucyjnym, rozumiem, że na czas robią wszystko, co należy robić przed referendum, czy też są według Ciebie jakieś opóźnienia? To jeśli chodzi o wymiar czysto, wiesz, prawny, czysto konstytucyjny. Natomiast jeśli chodzi o, powiedzmy, gotowość establishmentu, klasy politycznej do tego, by w ogóle namawiać obywateli, by brali udział w tym referendum i jakby, czy to widać, czy czuje się atmosferę, że jest ważne wydarzenie w historii Polski, bo referenda rzadko się zdarzały, prawda?
Nie, zupełnie, zupełnie nie. Zupełnie nie, nie czuć tego, zupełnie w przeciwieństwie, pamiętam, do tego pierwszego referendum historycznego, później, znaczy, przepraszam, po przełomie, po historycznym jakby przełomie.
Mhm.
Jedni mówią, że po historycznej zmianie, prawda, systemu, inni mówią, że po okrągłym żłobie, prawda, tak więc interpretacja tego, co się stało w osiemdziesiątym dziewiątym roku jest różna. Natomiast no, jakby nie patrzeć, jednak coś nastąpi, nastąpiła zmiana. Ja pamiętam, że zupełnie była inna atmosfera podczas tego pierwszego referendum, które, które było ogłoszone. Inna była, inaczej media podchodziły chociażby do referendum odnośnie przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Pamiętamy, że była tam olbrzymia kampania i to, to zapewniło frekwencję. A szczerze mówiąc, nie mam żadnych złudzeń, że to referendum, które teraz będzie miało miejsce, będzie niestety, będzie wiążące, czyli będzie osiągnięta wymagana frekwencja, ponieważ praktycznie nikt o tym nie mówi, a wręcz jest nakładany, czuję, że jest nakładany kaganiec na, na media, bo zupełnie jest o tym cicho, nie ma żadnych dyskusji.
Swoista zmowa milczenia, tak?
To jest jakby temat tabu. Nie, wygląda na to, że wszystkie główne siły polityczne łącznie z mediami no, w jakiś sposób zawarły ciche albo mniej ciche porozumienie na zasadzie nie mówimy o tym temacie, tego tematu nie ma.
Porozumienie. To bardzo wygląda niedobrze, ponieważ w ten sposób daje się dowód.
Halo, halo, halo?
Mówię, że to wygląda, wygląda bardzo nieprzyjemnie, słyszysz mnie?
Tak, tak, już teraz słyszę.
E, dlatego, że daje się tym samym informację społeczeństwu, że tutaj demokracja bezpośrednia nie ma dla nas żadnej wartości. Ja rozumiem, że to drugie referendum, które prokuruje nam teraz jeden obóz polityczny, który zwycięstwo ma w wyborach prezydenckich i, i, i szykuje się zwycięstwo w parlamentarnych, że, że to drugie referendum będzie pytanie, czy to drugie referendum będzie nagłaśniane, przynajmniej przez obóz prezydencki będzie nagłaśniane, że się odbędzie oczywiście, bo jeszcze Senat to miał zatwierdzić, prawda?
Halo, halo, tak, bardzo, bardzo słabo ciebie słyszę, natomiast rzeczywiście, rzeczywiście wydaje mi się, że to jest właśnie w ten sposób traktowane jako komunikat dla społeczeństwa. Wasz głos i tak się nie liczy, i tak nic nie zrobicie, i tak jesteście I tak nie macie wpływu na rzeczywistość, i tak nie macie wpływu na waszą de facto przyszłość. I myślę, że to właśnie w ten sposób jest traktowany tutaj jako fundacja. Wys-, zamieś-, czy wysłaliśmy, czy udało nam się zamieścić praktycznie we wszystkich oddziałach terenowych Polskiego Radia i Telewizji Polskiej, czyli mediów publicznych, zamieścić spoty informacyjne odnośnie referendum. I powiem szczerze, że takiego bałaganu, który miał miejsce, jeżeli chodzi o ten cały proces umieszczania tych, tychże materiałów, jeszcze w życiu nie widziałem. Praktycznie we wtorek, chyba w zeszłym, w zeszłym tygodniu we wtorek, był rozlosowany w każdym ośrodku czas antenowy pomiędzy różne organizacje, które się zgłosiły, czyli w praktyce wyszło, że każdy ośrodek inny czas antenowy nam jakby udzielał innej długości czasu antenowego, czyli praktycznie do każdego ośrodka trzeba byłoby robić osobny spot o różnej długości, co jest technicznie może wykonalne, ale nie w przeciągu dwóch dni, bo w ciągu dwóch dni od ogłoszenia wyniku losowań, czyli od wtorku, czyli do czwartku trzeba było już, za, już doręczyć oddziałom gotowe spoty reklamowe, przy czym część oddziałów zażyczyło sobie doręczenia przy pom-, osobiście, tak więc, no, tak więc po prostu rzeczy, rzeczy, rzeczy niewykonalne i myślę, że ten chaos spowodowany, spowodowany był też nieprzypadkowo, no bo rzeczywiście to przebiegało w tak olbrzymim chaosie, że przez dwa dni nic innego nie robiliśmy, tylko byliśmy w kontakcie telefonicznym, mailowym z oddziałami czy ośrodkami regionalnymi w całej Polsce i co więcej, ja widziałem naprawdę bardzo dużo dobrej woli wśród pracowników i telewizji, i pracowników Polskiego Radia. Ta dobra wola była na każdym kroku odczuwalna, tylko oni sami w tym całym bałaganie nie wiedzieli, jak się zachować. Więc to jest jeden właśnie z tych przykładów, w jaki sposób, w jaki sposób tutaj próbuje się zamieść temat referendum pod dywan.
Tutaj zresztą ja wiem, że to pytanie ma taki charakter jednak refleksji politycznej w podtekście. Ja często tutaj u nas w dyskusjach, jak się pojawiają o obecnej sytuacji, mówię, że to posunięcie byłego prezydenta, jego doradców de facto, pomysł, mówię o prezydencie Komorowskim, który podrzucił swoiste kukułcze jajo, ponieważ w gruncie rzeczy postulaty opozycji, to tej nawet antysystemowej, zostały namaszczone i włożone oficjalnie przez prezydenta uosabiającego, jakby nie było, najgorsze cechy tego układu władzy, który do tej pory był, prawda? I teraz no, w sumie to, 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 to psychologia tutaj działa bardzo mocno. Powiedzmy Paweł Kukiz, który wygrał w sensie, powiedzmy, no wygrał w sensie takim może moralnym, tak, bo, bo był wielką niespodzianką te dwadzieścia procent na kanwie, wiadomo, hasła Jowy.
Teraz się okazuje, że nie ma żadnego parcia ze strony establishmentu, żeby w ogóle była frekwencja w tym, w tym właśnie referendum. To w zasadzie uderza się już nie tylko w temat J O W-u, który jest kontrowersyjny sam w sobie, ale przecież tam była sprawa partii politycznych, finansowania, sprawa właśnie relacji obywatel-urząd, prawda? I tych, tych
Czyli właśnie, czyli pytanie trzecie, o którym właśnie...
Tak, trzecie, tak. Czy w gruncie rzeczy to, to, to było taki genialny pomysł, jak to się mówi, ciemnej strony mocy, wiesz. Ja nie wiem tylko, czy oni liczyli na to, że może odrobią zaległości, to był chwyt te, te, na, na teraźniejszość, czy też ktoś tam głębiej myślał, czy tak, czy tak i tak wyjdzie na nasze, bo, bo jeżeli ten referendum rozpisze o, o, ówczesny prezydent, to on przejmuje inicjatywę polityczną, no i w tym przypadku wszystkie te buntownicze siły w narodzie nagle, nagle, no jak to, ten największy ich przeciwnik nagle wszystkie najważniejsze ich postulaty dał do referendum, no jak go oceniać negatywnie? To była bardzo mocna konstrukcja, według mnie marketingowo-manipulacyjna, która się w mojej ocenie raczej udała, niestety. Halo?
Halo, halo?
Tak.
Tak?
I tak, przepraszam, taki, wiesz, troszkę refleksję wokół tego, ale to też, no to jesteśmy obywatelami, wiesz, którzy potrzebują zastanowić się nad tym, dlaczego tak jest, wiesz, czemu tak się dzieje, wiesz. Bo to, że tej frekwencji może nie być, coraz bardziej jest widoczne, kiedy sam mówisz, słuchaj, nie widzę tego kompletnie w jakichś kampaniach medialnych, w debatach publicznych. No, no są wakacje, to też jest taki moment, w którym wiadomo, że się generalnie kanikuła, prawda?
No dokładnie, dokładnie. Brak jest zupełnie, brak jest zupełnie jakiejkolwiek merytorycznej debaty publicznej, chociażby o referendum, na temat referendum, bo można się nie zgadzać, można popierać J O W-y, można nie zgadzać się z J O W-ami, ale trzeba merytorycznie dyskutować.
Tak.
Natomiast brak jest jakiejkolwiek merytorycznej dyskusji. Media karmią nas niestety, mówię o tych mediach tylko oczywiście komercyjnych, karmią nas papką, z której nic nie wynika na zasadzie, a ten powiedział to o tym, a pani powiedzmy Kopacz, czy pani, czy pan Kaczyński, chociaż o nim ostatnio nie mówią, powiedział to, prawda, i tak dalej, czy pan Duda zrobił tak i tak dalej. Nic z tego na dłuższą metę nie wynika, natomiast cały czas brak jest merytorycznej dyskusji i niestety, niestety o to chodzi. Ja jeszcze tylko dodam, że jeżeli chodzi o mm, tychże posłów, z którymi współpracujemy e, i którzy tworzą ten zespół parlamentarny, znaczy zespół parlamentarny, e, oni nie zdecyd- czy większość z nich nie zdecydowało się na powtórną reelekcję, tak więc to też tak informacyjnie, czyli raczej nie, zdecydowanie nie robią po to, żeby się promować podczas kampanii wyborczej, w której nie będą startować.
Tak, więc wnioski są takie, że robimy swoje, bez względu na to, co robi establishment. Najważniejszy instrument Polaków, czyli referendum, należy, ktokolwiek go ogłosił, czy nam się podobał, czy też nie, ogłosił go akurat były prezydent, odwołany już teraz wolą wyborców, to i tak jest to pewna ranga wydarzenia, którą się powinno kultywować i powinno się pilnować.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie tak. Ja przepraszam, bo bardzo słabo ciebie słyszę, natomiast już teraz to, o właśnie, teraz trochę lepiej, natomiast dokładnie, dokładnie tak, no po prostu róbmy swoje.
Tak, tak, tak.
Róbmy swoje. Ja pamiętam, miałem zaszczyt wystąpić przed, w ramach ruchu kontroli wyborów przed koordynatorami ogólnopolskimi tego ruchu. Był, spotkaliśmy się przed drugą turą wyborów w Częstochowie, to znaczy oni się spotkali, ja tam byłem gościem. I tak praktycznie, tak jak posłuchałem moich przedmówców, to jedyne, co mogłem moim zdaniem sensownego powiedzieć, to po prostu zaapelowałem do tych osób, żeby się po prostu nie lękali i, ro- i robili swoje, bo to jest najważniejsze. Nie bójmy się, bo jak to się mówi, strach ma wielkie oczy. Być może rzeczywiście mm, osoby związane z tym systemem będą teraz wykonywać jakieś tam gwałtowne, nerwowe ruchy, bo wiadomo, że jeżeli następuje przesilenie, to ta atmosfera też w pewnym momencie zaczyna, zaczyna gęstnieć i zaczynają się, prawda, wyładowania atmosferyczne pojawiać. Natomiast yy, pamiętam takie bardzo, bardzo, bardzo yy, fajne, przepraszam za kolokwializm, ale bardzo fajne określenie, które zapamiętałem, że zawsze najciemniej jest przed świtem. No więc myślę, że nawet jeżeli ten system będzie, czy osoby związane z tym, z tym systemem będą jeszcze te drgawki wykonywały, prawda, to też, to też to przeżyjemy, róbmy po prostu swoje.
Tutaj jeszcze kończąc, mamy wątek taki na, na koniec, będziemy do tego wracać, myślę, ponieważ wybory parlamentarne zaraz po referendum październikowe, tutaj mam już terminy, czy też chcecie się włączyć w jakiś element kontroli, powiedzmy, tych wyborów parlamentarnych, jakieś procesy kontrolne?
Halo, halo?
Czy chcecie się włączyć w jakieś procesy kontrolne związane z wyborami do parlamentu już październikowymi?
To znaczy z całą pewnością, jeżeli oczywiście oni będą chcieli, a myślę, że tak, z całą pewnością będziemy współpracować dalej z ruchem kontroli wyborów i z całą pewnością będziemy też przed, będziemy też przedstawiać różne propozycje, znaczy może inaczej, będziemy podejmować różne działania zmierzające do tego, żeby przebieg wyborów był jak najbardziej prawidłowy, żeby nie zdarzały się incydenty, mam na myśli w przypadku, mam na myśli oczywiście przypadki różnych fałszerstw, tudzież, tudzież, tudzież szykanowania społecznych obserwatorów. Jeszcze jedna istotna rzecz właśnie, o której, o której bym zapomniał. Udało nam się jako Fundacji Lex Nostra zarekomendować do komisji referendalnych ponad trzy tysiące osób. W tej chwili jeszcze czekam, spływają do mnie dokładniejsze informacje, dlatego że udzieliliśmy sporo tych pełnomocnictw do osób, które z kolei dalej ustanawiały jakby inne osoby, stąd też, też nasz mały wkład w, tutaj, tutaj te ruchy obywatelskie, czy jakby obywatel, czy jakby obywatelską kontrolę tych, tych procesów, a więc ponad trzy tysiące osób z ramienia, całej, oczywiście w skali całej Polski.
No to sporo rzeczywiście. Polski, tak. To już naprawdę kończąc, chciałem przy okazji, ponieważ nie byliśmy w tym kontakcie, a nasza fundacja zaprzyjaźniona Dobre Wibracje tutaj podjęła współpracę z właśnie Twoją fundacją Lex Nostra, jeśli chodzi o ten jeden procent podatku. Troszkę to wszystko trwało. Myśmy korzystali we współpracy tutaj właśnie z Twojej fundacji. Chciałem ja podziękować tutaj Tobie za tą współpracę i przede wszystkim tym wszystkim, którzy przesyłali swoje środki finansowe, które zamiast płacić fiskusowi do jednego procenta przekazali jej w konsekwencji na projekt N T V realizowany przez współpracę właśnie z Dobrymi Wibracjami, w konsekwencji też i z fundacją Twoją Lex Nostra, no bo tutaj nam po prostu pomogłeś, pomogliście, także serdecznie dziękuję tutaj za tą współpracę i jeszcze raz wszystkim darczyńcom naprawdę głęboko i serdecznie wielkie dziękuję za te właśnie dary.
Ja, ja też, ja też korzystając z okazji chciałem podziękować w takim razie też naszym, naszym, naszym fanom, którzy przekazali jeden procent, czy naszym sympatykom, przepraszam, fan to jest za duże słowo, ale naszym sympatykom, którzy przekazali jeden procent właśnie podatku na nas, dla, dla Fundacji Dobre Wibracje, dla niezależnej telewizji. Naprawdę w tym roku tych osób życzliwych było bardzo, bardzo dużo.
Więcej niż w tamtym roku, tak.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie tych osób jeszcze więcej, którzy będą chcieli pomóc za naszym pośrednictwem nie, nie, niezależną telewizję i to panu chciałem przede wszystkim bardzo mocno się pokłonić i pogratulować tak wiernych e, słuchaczy.
Fajnie, bardzo Ci dziękujemy za współpracę. Jesteśmy w kontakcie. Myślę, że troszkę częściej będziemy się w najbliższych tutaj tygodniach komunikować niż przez ostatnie miesiące. Jest kampania wyborcza, Maćku, tym bardziej będzie jakby więcej pretekstów do takich połączeń. Życzymy wszystkiego dobrego i, i do usłyszenia w takim razie. Mam nadzieję, do zobaczenia.
Dziękuję Państwu bardzo serdecznie, dziękuję Janusz za zaproszenie. Wszystkiego dobrego, dziękuję.